Dobrze, ekstra. Właśnie. Ekstra. Dawaj. Dzida.
Dawaj, dawaj.
I dzida.
Dawaj, dobry, dobry, dawaj.
Ekstra.
Dawaj, dawaj, dawaj. Masz to, masz, dawaj. Dobre, dobre, dawaj.
Tak jest.
Dawaj, dawaj.
I teraz jedzie.
Dawaj. Mocno. Nie tym bokiem. Dobra. Dawaj, dawaj.
Ekstra, ekstra, dobrze, dobrze, ekstra.
Nie jest tam to klama. Dawaj, dawaj, Jurek.
Dawaj, dawaj.
Teraz to zabojuj.
Tak jest.
Dawaj.
Tak jest.
No to prawym bokiem się ustaw, prawym.
To musi się drugim bokiem, tak, zaraz sobie to wymyślę.
Prawym. No masz stopień po lewej.
Tak, tak, zaraz sobie to wymyślę.
Dawaj, dawaj, Jurek, pomyśl, pomyśl.
Dawaj, pomyśl, myśl.
Popatrz.
Rozejrzyj się i jedziesz. Tak jest.
Dawaj. Nie no, teraz ciężko.
Jedziesz, jedziesz. Tak jest. Tak jest, tak jest, tak jest.
Dawaj, dawaj.
Ciśnij, ciśnij.
Hezky. To je ono.
Pomyśl. Masz czas.
Drž! Drž to, hezky.
W tempie, Jurek, w tempie.
Nie na dwóch rączkach. Dawaj, dawaj, Jurek!
Dawaj, jedziesz.
Ogień! Ogień! Ogień, dajesz!
Tak jest.
Twoje, tak, twoje, dajesz! Ale!
Dawaj, dawaj, zrób to, zrób to. Przejdź to rychło. Elegancko. Elegancko.
Cały czas na dwóch rękach, wiesz, wisi. O, dobrze, dobrze, dobrze. Restuj, restuj. To jest dobre, restuj, restuj.
Dużo czasu, idź spokojnie.
Dawaj, dawaj.
Zrób to.
Dajesz, a muerte! Dajesz!
A muerte, Jurek, dawaj. Tak jest, dzida.
Widać, dajesz twoje!
Dzida. Brawo, dzida. Dzida. Dobrze było wcześniej.
Dajesz!
Dajesz, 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 dajesz.
Dajesz, dajesz, ale! Dawaj, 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 Jurek, mocno!
Brawo.